Cześć kochani, zapraszam Was na przegląd do Biedronki i jak widzicie, u mnie trochę biednie z tymi kwiatami. Niektóre są takie nawet w złej, bym powiedziała, formie. Tak więc prosiłyście, to zobaczymy, co w tym sklepie jest. Tak więc za niecałe piętnaście złotych są takie hiacynty. I tutaj macie pięć sztuk w dwóch kolorach, fioletowym bądź takim różowym. I te bardzo ładnie pachną. Następnie tulipany dziesięć sztuk i piętnaście. Tak więc za dziesięć zapłacicie czternaście złotych, a za piętnaście sztuk dwadzieścia. I tam, yy, nie, to wszystko to jest, słuchajcie, za dwadzieścia złotych, bo tutaj jest piętnaście sztuk. Tutaj są różyczki za dwadzieścia złotych. U mnie został jeden taki bukiet. Następnie za dwadzieścia siedem złotych dziewiętnaście sztuk tulipanów. Tutaj są jakieś takie mm, za trzydzieści pięć złotych, zobaczcie, nie znam, aglomeria, ale ładny kwiat. Tu akurat są białe i mm, różowe, goździki za dziesięć złotych i goździki większy, większa ilość za szesnaście. Tutaj są gipsówki pięć e, sztuk za dwanaście złotych, ale to nie są, nie, to nie jest, to jest hiacynt, pięć sztuk. Co dalej? Dalej macie tutaj za dwadzieścia trzy złote w takich doniczkach i za dwadzieścia złotych. O, są jeszcze te buźki, piętnaście złotych, dwanaście złotych, ale zobaczcie, za dwadzieścia złotych jakie piękne kwiaty w takich donicach. One mają bardzo ładny kształt i u mnie są dwa kolory tych doniczek. Tutaj kwiat w takim wazonie szklanym, długim, dwadzieścia dwa złote. Tutaj jest taki za dziewięć złotych Queen kwiat. I to jest ten różowiutki tutaj obok, jasny i ciemny.
Hiacynt, narcyz dwanaście złotych. Tutaj jeszcze jakieś widzę narcyzy za dwanaście. To jest taki miks w kolorowym, takim, w takiej osłonce, bo tutaj jest biała, różowa, widzę czerwona. Lecimy na dół i tutaj macie za piętnaście złotych takie wspaniałe maleństwa. Co tu jeszcze? Te są fajne. Tutaj jest o fikus. Zobaczcie, jaki piękny. Kamyczki białe, różowa, taka donica. Piękna. trzydzieści złotych. Piękna ozdoba. Następnie tutaj za, za dwanaście złotych. I tutaj jeszcze są dziewiętnaście, cztery. Za dziewiętnaście. Ja Wam przybliżam nazwy. Możecie sobie dać pauzę, doczytać. Ja już kiedyś wspominałam, że nie jestem mm, dobra w kwiatach, ale prosiłyście, bym Wam pokazała, tak więc proszę bardzo. Tutaj jeszcze są zadyszka i tutaj macie za dwadzieścia złotych. O, to są jakieś kwiaty kwitnące, miks. I jak będą jakieś takie, które mnie powalają na nogi, to na pewno zwrócę na nie uwagę. Tutaj już nic mi się nie rzuca w oczy. Tak więc tak to wygląda. A obok owoców przy promocji stoją takie właśnie za szesnaście złotych. Wspaniałe kwiatuszki. I to są azalie. Dobrze, mam nadzieję, że umiliłam początek przeglądu. Lecimy na przegląd gazetkowy i tutaj zaczynamy od Viledy. Są dwa rodzaje mopów, jeden obrotowy sto dwadzieścia niecałe złotych i ten płaski dziewięćdziesiąt złotych. Tak więc to są ceny naprawdę fajne, bo te mopy są dużo droższe. Tutaj jest suszarka na ubrania plus klamerki. Oczywiście te klamerki kupicie w Pepco w dużo tańszej cenie, bo tutaj myślę, że chyba um, to jest taki myk, zobaczcie, nie? One są identyczne w Pepco. Tak więc taką suszarkę gdzieś widziałam za stówkę, no ale klamerki na pewno nie kosztują cztery dychy. Tutaj już jest coś do sprzątania i taki zestaw dwadzieścia złotych, bądź osobno możecie kupić kij, bądź końcówkę do szczotki. I tak ona wygląda.
Dalej wkłady. I tutaj macie wkłady do mopów obrotowe, płaskie, dwadzieścia pięć złotych i tu są pojedyncze sztuki. Polecam Wam tą firmę, bo naprawdę ona ma bardzo solidne te produkty i na długo, długo Wam starczą. A w Biedronce naprawdę kupicie to w świetnych cenach, bo te rzeczy są dużo droższe w innych. Jeżeli szukacie takich pojemników na mm, organizację szafy czy kuchni, półeczek, na jakieś przyprawy, to tutaj znajdziecie naprawdę świetny zestaw dwóch takich koszyczków i macie do wyboru większe, mniejsze bądź największe. One są w kolorkach zielonym, ciemnym, szarym i białym. Tutaj one kosztują niecałe trzynaście złotych. Za siódemkę kupicie wiaderko i miskę, to za chwilkę Wam pokażę, bo tutaj jeszcze jest taki zestaw czterech malutkich pojemników i one są naprawdę świetne na przyprawy czy na właśnie jakieś kosmetyki do łazienki. Tak wygląda wiaderko, siedem złotych. I tu macie miskę. Te miski jeszcze są w kształcie takiego prostokąta i są też duże. A wiaderka mają kolory szare, niebieskie i białe. W fajnej cenie również znajdziecie mm, arkusze papieru pięćset sztuk i tu naprawdę się opłaca, bo, bo zapłacicie niecałe czternaście złotych. Tutaj już coś na zakupy. Zobaczcie, fajne takie torby, dosyć pojemne. sześć niecałe złotych i tutaj mam trzy modele do wyboru. Jest taka fajna granatowa w takie złote listki, beżowa i tutaj macie znaki zodiaku granatowa. Dziewczyny, te torby mogą służyć nie tyle na zakupy, ale i też na przykład na wypad na plażę czy nad wodę, bo one są naprawdę dosyć pojemne. Kolejno y, pokazały się w gazetce filtry y, i tutaj za ten zestaw wkładów filtrujących zapłacicie pięćdziesiąt złotych, osiem sztuk. Y, Tutaj jeszcze są te podłużne. A jeżeli wolicie sam dzbanek filtrujący, to jest za pięćdziesiąt złotych i pojemność dzbanka to dwa przecinek osiem litra. Wspaniałe zabawki są teraz w Biedronce i tutaj taki perfum, lalka. <laughs> Bardzo fajna nowość, jak dla mnie bynajmniej, pokazała się dla dziewczynek za czterdzieści złotych. Zobaczcie, zmień perfumy w uroczą lalkę.
Ciekawa, ciekawa tutaj nowość. Naprawdę zaskakuje mnie nie tyle Biedronka, co nowości, bo te zabawki są coraz ładniejsze, one naprawdę mają przepiękne te buteleczki i mają też śliczne kolory. A jeżeli dzieci lubią coś takiego, to macie zestaw króliczków i ta rodzina króliczków kosztuje niecałe trzydzieści złotych. Do wyboru macie kilka zestawów. Dalej spinner L E D, pięćdziesiąt złotych. No i to jest kolejny bajer, chyba dla chłopców bardziej. Za chwilkę jeszcze takie pluszowe, one teraz w reklamie lecą za dwie dyszki. Ale zobaczcie, to jest jakieś cudo. Ja jeszcze nie widziałam. Obraca się jak bumerang, odporny na wibracje, ale zobaczcie to, czas na zakręconą zabawkę, latający spinner. Rzuć i spraw, by obracał się do ciebie. No, powiem Wam, ciekawe jak to działa. Napęd elektryczny. No takie cudo za pięćdziesiąt złotych, słuchajcie, jeden kolor. Pluszowe zabawki w takim fajnym, w takiej fajnej kuli. Jak y, chcecie wiedzieć, jaka jest zabawka, to wy, wystarczy ten y, róg, który odstaje, delikatnie do siebie pociągnąć i widać kolor zabawki, a zabawki wszystkie macie umieszczone tutaj z przodu. Tak więc jeżeli dziecko konkretnie chce jedną zabawkę, a ona kosztuje dwadzieścia złotych i nie chcecie wydawać e, tyle pieniążków, by szukać ulubionej, to e, musicie po prostu odgiąć ten róg i widzicie kolor zabawki. Tak więc takie są kolorki, fajne maskotki, dwadzieścia złotych. Lecimy dalej. Wiatrak z mm, Psiego Patrolu. To już jest taki, wiecie, konkretny, solidny, no ale cena też jest fajna. czterdzieści złotych i Baby Shark tam jest do wyboru. Tutaj jest jakaś gra mm, i za tą grę zapłacicie dziewięćdziesiąt złotych. Tutaj jeszcze są te buteleczki, tak więc dobra, ta część kosza załatwiona, tak to się prezentuje. Tutaj są książeczki, no i <laughs> fajna seria Jadzia Pętelka idzie do dentysty. I z tej serii widziałam chyba z pięć różnych tytułów, tak więc można kupić całą serię. Idzie do fryzjera, ale są również takie fajne bukiety dekoracyjne za piętnaście złotych i macie do wyboru białe kwiaty, żółte, takie delikatne, białe, wpadające w różowy. Zobaczcie, jak one pięknie wyglądają. I tutaj macie następne.
Co dalej? czterdzieści złotych taczka, czyli zabawki do piaskownicy na plażę i tutaj naprawdę one są duże. Macie w zestawie wiaderko, grabki. Pokazały się też tanie takie klocki, coś w stylu Lego, ale to nie jest Lego. siedemdziesiąt złotych. One są dosyć spore te zestawy, bo zobaczcie, czterysta osiemnaście elementów ma ten zestaw. Następny trzysta siedemdziesiąt dwa elementy, taki fajny pojazd. I tutaj macie coś fajnego dla chłopców, czterysta dwadzieścia trzy elementy. I powiem Wam, że to jest coś w stylu tych klocków, co są w Dealzie. Takie malutkie hipki można kupić, więc to jest coś takiego. Pokazały się też figurki Funko czy Funko, <laughs> nie wiem jak to się czyta, nieważne zresztą. One są trzydzieści pięć złotych i no to jest cena też fajna, bo w Empiku kosztują sześćdziesiąt wzwyż. Więc też kilka modeli do wyboru. siedemdziesiąt złotych samochód sterowany i tu macie do wyboru czerwony, biały, tak to się prezentuje. I zamykając gazetkę Hot Wings, tutaj są bardzo ciekawe te zestawy, bo takie, zobaczcie, dosyć duże, czyli jakaś laweta, no i do wyboru macie dwa modele, trzydzieści pięć złotych. Kochani, zapraszam na drugą część gazetki z Biedronki w czwartek. Mam nadzieję, że ta pierwsza część Wam się spodobała. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę. Zapraszam na poranny przegląd Action. Tam są cudowne zestawy kosmetyczne i nie tylko. Piękne rzeczy do kuchni, do domu, tanie. Zapraszam, musicie tam zajrzeć, bo naprawdę warto. Zapraszam na wcześniejsze przeglądy Pepco, a jeżeli chcecie umilić sobie dzień, zobaczcie, jaki fajny jarmark wielkanocny jest w Katowicach. Życzę Wam cudownego dnia, trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć, pa!